No i skończyło się leniuchowanie. Pora ruszyć na jakiś mecz albo nawet dwa. Niestety będzie to tylko okręgówka, ale na razie nie ma w czym wybierać. Dobre chociaż to. Zanim te mecze, to jeszcze przyjechałem odwiedzić stadion Błyskawicy Redy Rekowo. O, nawet chyba otwarte. No i to jest klimat. Nawet nie przeszkadza to, że nie ma bramek. Nie wiem, czemu te trybuny są pod kątem. Taki zabieg architektoniczny. W sumie dobrze by się tu oglądało nawet mecz z pociągu, bo tu jest stadion, a to jest stacja. Ruszam dalej już na właściwy mecz. Muszę tu znaleźć autobus. Gdzieś. Ten stadion to taki za ładny. Tamten był zdecydowanie lepszy. Jakaś gwiazda Orkana.
Tak to, tak to wygląda.
Z tych wszystkich stadionów to najlepszy w tym Rekowie był.
Najfajniejszy. No ma klimat takiej niższej ligi.
W C pod trybuną, to znaczy, że w podziemiach gdzieś?
<laughs> Mo- możliwe.
Zanim zaczniemy drugi mecz, to trzeba podsumować ten pierwszy jeszcze. Jestem z ekspertem, który strzelał najpiękniejsze bramki na zeszłorocznym Laga do przodu Cup.
Tak, tak. Witam wszystkich. Cóż mogę powiedzieć, mecz w Redzie był specyficzny. Spodziewałem się czegoś, czegoś, czegoś więcej. Przynajmniej ładna pogoda. Widzieliśmy kilka, cóż, nieszablonowych akcji. Były bardzo ciekawe okrzyki z trybun. Były to bardzo ciekawe komentarze dotyczące tego, co działo się na boisku.
A wynik? jeden zero.
Wynik, wynik, wynik był jeden zero. No był grad sytuacji i grad...
Był, był grad strat. Tak, tak się rymuje nawet.
Był grad strat. <laughs> Się rymuje. Kibice bardzo przyjaźnie mówili do sędziego, <laughs> z czego moim ulubionym tekstem było: spalony to ty będziesz po meczu.
Ale nie był, nie był. Albo, albo bardzo szybko chodził potem po meczu.
Dobra, to jeszcze obstawiamy wynik szybko.
Tu obstawiam dwa do dwóch.
pięć cztery.
O, ambitnie, mam nadzieję. Na pewno nie będzie zero zero. Wszystkie mecze, na których jestem, zawsze mają bramki. Jestem gwarantem.
Ale jak jesteś ze mną, to <laughs> będzie zero zero.
Kuźwa, to, to, to coś będzie znaczyło wtedy.
No, tak się spieszyłem na pociąg tydzień temu, że zapomniałem podsumować w ogóle ten drugi mecz. Było trzy dwa. W wielu przypadkach murawa przeszkadzała zawodnikom obu drużyn. Widocznie wolą sztuczną. A dzisiaj jadę na wielkie derby powiatu nowomiejskiego. Też tylko okręgówka, no ale trzeba poczekać, aż się rozkręcą te jeszcze bardziej konkretne ligi. A napierdalają tutaj ciągle czymś. O, przyjechał mój pociąg. No nie, to jednak nie ten pociąg. Mała pomyłka. Jakieś kilkanaście lat temu ten stadion wyglądał ładniej niż teraz. dziesięć złotych na okręgówkę. Na sto dwadzieścia filmów, jakie nagrałem, to za wstęp płaciłem tylko w Biskupcu i w Nowym Mieście. Muszę nagrać trybunę honorową. Z ciekawostek o Biskupcu, najciekawsza, którą znam, to taka, że jest tu stacja kolejowa, która nie znajduje się w Biskupcu. Tam jest trybuna dla tych, którzy wolą zainwestować w coś innego niż bilet chyba. Ossa Biskupiec, Drwęca Nowe Miasto trzy zero. Najnudniejszy mecz tej rundy. Idziemy na kebaba? Popiszę się moimi umiejętnościami artystycznymi. I chuj. Jeśli policja przyjeżdża na kepsa, to chyba jest dobry.
Jak będzie po tym sraka, to już nie przyjadę nigdy na mecz. Chciałem wesprzeć sponsora Ossy Biskupiec, a to już nie jest ten kebab. Już nie jest ten sponsor.